Dzień dobry, witam Państwa na 5-minutówce poświęconej określaniu wpływów braku danych na zmienną zależną. Na początek uzasadnienie, dlaczego to jest ważne. Otóż braki danych jest to jeden z najbardziej przykrych problemów w statystyce i uczeniu maszynowym. Przykry dlatego, że czasem w ogóle uniemożliwia wykonanie analizy, a rozwiązanie go jest dosyć trudne, czasami kontrowersyjne i także może rodzić wiele problemów interpretacyjnych, może nas wyprowadzić po prostu na manowce. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że brak danych to nie jest zero. Tu się nie powstrzymam, żeby Państwu nie pokazać takiego mema, który tego dotyczy, z Terminatorem. Dosyć często można się spotkać z jakimiś artykułami, czy nawet z książkami, w których po prostu tak bezrefleksyjnie brak danych jest zastępowany wartością zerową. To tak nie jest, nie można tak po prostu zrobić, nawet jak się zapytamy o to czata GPT, czy można tak robić, to nam powie, że jest taka imputacja zerowa, ale jednak powinniśmy to robić ostrożnie, z uwagą do tego, że może to nam zaburzyć wyniki. Co w takim razie można zrobić z brakami danych? No więc najlepsze rozwiązanie problemu braków danych to nie mieć braków danych, no ale to oczywiście niestety jest tak, jak najlepiej być zdrowym, bogatym i nie martwić się przyszłością, nie stresować. No to się tak nie da po prostu. Czasem jesteśmy w takiej sytuacji, że braki danych po prostu są. Więc to, co możemy zrobić, to możemy pominąć braki danych w analizie. Możemy zastąpić je średnią, medianą, modą albo wartością najbardziej prawdopodobną wyznaczoną w jakiś inny sposób. Można także zdefiniować specjalną klasę dla braków danych. Są także wymyślone, opracowane specjalne, zaawansowane techniki imputacji, bazujące na różnych założeniach, stosowane w różnych dziedzinach. Niemniej jednak wszystkie te metody mają wady i być może oprócz tej specjalnej klasy łączą się z wprowadzeniem pewnego obciążenia do danych, trochę ich zafałszowania i trzeba je stosować ostrożnie. To, od czego zależy decyzja, którą z tych metod wybieramy, to jest przede wszystkim kwestia przyczyny powstania braku danych, także rodzaju zadania, które wykonujemy w różnych dziedzinach, różne rzeczy powinno się stosować. W przypadku, jak tworzymy model predykcyjny, no to bardzo ważną sprawą jest to, czy wystąpienie braku danych wpływa na zmienną zależną. Czy jest związek między tymi dwiema sprawami, czy mówiąc tak bardziej prawidłowo, czy rozkład tej zmiennej zależnej jest inny, gdy w zmiennej tej predykcyjnej, tej zmiennej objaśniającej wystąpił brak danych i gdy ta zmienna jest znana, jest znana jej wartość.
No, żeby to zrobić tak sprytnie, szybko i wydajnie, to można stosować taką sztuczkę, którą zaproponował Pyle w swojej książce o przygotowaniu danych na potrzeby data mining. Polega ona na tym, że najpierw przekodowujemy sobie te nasze oryginalne zmienne. To znaczy wyznaczamy nową zmienną, która jest zmienną jakościową o dwóch poziomach. I tak, jeżeli ta zmienna oryginalna jest obecna, jest znana, no to ta nowa zmienna ma wartość obecna, a jeżeli jest brak danych, no to ma wartość brak. No i po takim przekodowaniu już dla tych nowych zmiennych liczymy miary siły powiązania tej przekodowanej zmiennej ze zmienną zależną. Oczywiście te miary muszą być odpowiednie do skal obu tych zmiennych, czyli nasza zmienna objaśniająca po tym przekodowaniu to jest zmienna jakościowa, no a ta zmienna objaśniana no to będzie albo ilościowa, albo jakościowa, no i w zależności od tego, czy odpowiednią miarę wybrać. Można też użyć takiej uniwersalnej miary, która jest w module dobór zmiennych Statistica. No teraz to przekodowanie, no to jest zdefiniowanie pewnej formuły, no i to jest dużo pracy, jak mamy dużo zmiennych. I to takiej roboty głupiego, tak można powiedzieć, żmudnej, przepisywania wielokrotnie tego samego, ale jest taka sztuczka w statystyce, którą chciałem Państwu pokazać, która pozwala zrobić to bardzo szybko i to bez pisania jakiegoś makra czy programowania. Otóż definiujemy sobie formułę arkusza w oknie wszystkie specyfikacje. Tą formułę definiujemy sobie dla każdej naszej zmiennej objaśniającej. Tutaj macie Państwo tą formułę rozpisaną, to jest funkcja IIF, to jest po prostu jeżeli. I tak, jeżeli pierwszy argument jest prawda, to ta funkcja zwraca drugi argument, jeżeli jest fałsz, to zwraca trzeci argument. No i tutaj tym pierwszym argumentem jest z kolei funkcja isMD, która sprawdza, czy ten jej argument jest brakiem danych, czy nie. Jak jest brakiem danych, to zwraca prawdę, jak jest ta zmienna wypełniona, to VCUR w tym wypadku, to zwraca funkcja IF, zwróci nam tą trzecią wartość. Kolejna sztuczka, która tutaj jest, to jest ta zmienna VCUR. Ona oznacza bieżącą zmienną, czyli tą zmienną, dla której definiujemy tą naszą formułę. To jest skrót od variable current. No i potem mamy dwa kolejne parametry, to są wartości zwracane, jeżeli ten pierwszy argument jest prawda, no to jeżeli jest fałsz. No to zobaczmy teraz, jak to można faktycznie zrobić w statystyce. Przechodzimy sobie do programu. Tutaj mamy już zbiór danych otwarty. To są dane o fraudzie w pewnym sklepie elektronicznym. Mamy zmienną fraud, która jest naszym celem, ją będziemy chcieli przewidywać. No i mamy różne charakterystyki klienta i konkretnej transakcji, którą on wykonuje.
No i tak jak już Państwu wspominałem, akurat w przypadku wykrywania nadużyć, czy fraudu, czy w ogóle wykrywania anomalii, to fakt wystąpienia braku danych jest podejrzany. Sugeruje jakąś manipulację danymi, więc nie można po prostu tych braków danych sobie wyeliminować. Już na pewno nie wstawić tam najbardziej popularnej wartości, która jest w zbiorze danych. Więc zanim cokolwiek zrobimy, to musimy zobaczyć, czy tutaj fakt wystąpienia braków danych jakoś nie wiąże się z tym, że ten fraud jest tak albo nie. Nie? Czy ta częstość tych dwóch wartości jest inna. No i przejdziemy tą ścieżkę, o którą Państwu mówiłem, czyli zamienimy sobie te oryginalne nasze zmienne na zmienne, w których będzie tylko informacja, czy oryginalna zmienna była wypełniona, czy był tam brak danych. A żeby to zrobić szybko, bez nadmiernej pracy, wchodzimy tutaj na kartę dane, wybieramy tutaj wszystkie specyfikacje, klikamy ten przycisk. No i pojawiają nam się specyfikacje wszystkich zmiennych i będziemy tutaj wpisywali tą formułę. Oczywiście nie robimy tego dla zmiennej tej docelowej, tej modelowanej, tylko zaczynamy tutaj od drugiej zmiennej. I wpisujemy naszą formułę od znaku równości. No i będzie ta funkcja I, I, F, czyli jeżeli w języku statystyki. Otwieramy nawias. Funkcja sprawdzająca, czy zmienna jest brakiem danych isMD, od is missing data. Jej argumentem będzie bieżąca zmienna, czyli VCUR. Zamykamy ten nawias. Kolejny argument rozdzielamy tutaj średnikiem. No i wpisujemy wartość wtedy, kiedy będzie brak danych, czyli to będzie brak. Zamykamy cudzysłów. I jeszcze jeden średnik i wartość, która jest zwracana wtedy, kiedy ta zmienna jest wypełniona. No powiedzmy, że to będzie obecna. Zamykamy cudzysłów i zamykamy ten nawias. No i naciskamy Enter, żeby to zatwierdzić. No i teraz tą funkcję, a tą formułę trzeba wpisać dla wszystkich tych zmiennych. No nie musimy tego tak tutaj po benedyktyńsku robić, tylko możemy sobie ją po prostu przeciągnąć po całym arkuszu. Tutaj arkusz ma taką szczęśliwy układ, że zmienna zależna jest na jego początku. Żeby to zrobić, ustawiamy sobie kursor myszy na tym takim czarnym kwadraciku. Mam nadzieję, że on jest widoczny. Wtedy kursor myszy zamienia się w znak plus. No i przeciągamy to na dół aż do końca arkusza. No i zobaczcie, to zostało ładnie wypełnione. No jak teraz klikniemy OK, to program sprawdzi tą naszą funkcję, czyli klikamy OK. Nie ma w niej błędu składniowego, jest wszystko w porządku, więc teraz jakbyśmy kliknęli tak, to zostały przeliczone, ale tylko dla tej pierwszej zmiennej i potem dla kolejnych bylibyśmy pytani, czy przeliczyć. No to też byłoby takie bezsensowne klikanie, więc tutaj mamy opcję zastosuj dla wszystkich zmiennych. Zaznaczamy ją. No i klikamy tak.
Jak to zrobimy i klikniemy tutaj, to już program nam, już nie musimy klikać OK, program nam automatycznie to zastosował. No i teraz trzeba wyznaczyć miary powiązania między tą zmienną fraud i tymi naszymi nowymi przekodowanymi zmiennymi, z informacją o tym, czy w zmiennych oryginalnych był brak danych. To narzędzie jest na karcie Data Mining. Klikamy tutaj dobór zmiennych i wybieramy tą pierwszą opcję stosującą taką procedurę jednowymiarową. Wybieramy zmienne. Nasza zmienna zależna to oczywiście będzie ta zmienna fraud, a predyktory jakościowe to są pozostałe zmienne, czyli zmienne od 2, od 2 do 18. I klikamy OK, żeby to zatwierdzić. I jeszcze raz OK. No i teraz, tak jak już wspominałem, ta procedura jest opracowana w celu dobierania zmiennych, a my tutaj chcemy policzyć dla każdej zmiennej tą naszą miarę siły związku. Dlatego tutaj ustawimy sobie 20 i klikamy wykres ważności. No i ten wykres jest tworzony. No i pierwsza sprawa, to ją tutaj widać, to zobaczcie, mamy ten wykres, ale nie dla 17 zmiennych, które wybraliśmy, tylko dla niewielu, tak, dla 7. Dlaczego? Otóż dla pozostałych zmiennych jest taka sytuacja, że one są stałe. Tam nie ma po prostu braków danych. No więc nie ma sensu ich uwzględniać. Pierwsza grupa zmiennych, to zobaczcie Państwo, tutaj jest ten wpływ jest dosyć spory. To są zmienne, które dotyczą poziomu monitu, czyli domagania się płatności za ten zakup i daty ostatniego zamówienia. Tak naprawdę to są zmienne, które nas informują o tym, że klient jest nowym klientem. I to jest ważna informacja. No, zwykle ten nowy klient jest większe ryzyko, że on będzie próbował nas w jakiś tam sposób oszukać, niż ktoś, kto już u nas kilka razy kupował. I tak naprawdę te braki danych w tych trzech zmiennych można obsłużyć w taki sposób, że po prostu wstawimy sobie na przykład jako poziom monitu wartość -1, która będzie nas informowała o tym, że to jest nowa osoba, której to nie dotyczy, tak? Albo po prostu tekst nie dotyczy. No i tutaj analogicznie coś podobnego trzeba zrobić do ostatniego zamówienia. Daty ostatniego zamówienia, przepraszam. Następna sprawa to są, macie Państwo tutaj takie dwie zmienne, rodzaj karty i zgodność nazwiska. I tutaj widać, że też ten wpływ nie jest jakiś silny, ale jest, więc trzeba by to jakoś też ostrożnie obsłużyć. Natomiast dla daty urodzenia i godziny tutaj ten wpływ jest bardzo niewielki, więc tutaj można wstawić po prostu najczęstszą wartość. To nie powinno zaszkodzić. To, co jest też fajne tutaj w tym module doboru zmiennych, to jest to, że on automatycznie odsiewa takie podstawowe błędy, typu na przykład, że zmienna jest stała albo całości wypełniona brakami danych, także widzimy tylko to, co jest powiedzmy ważne, nie mamy jakichś komunikatów o błędach.
Na koniec, tak jak zawsze, chciałbym Państwa zaprosić na nasze szkolenia, w których mówimy o tego typu rzeczach, czyli na szkolenie przygotowanie danych na potrzeby analizy raportowania, gdzie ogólnie kwestia przygotowania danych w Statistica jest omawiana, na szkolenie analizy danych ankietowych, kurs podstawowy, gdzie jest kwestia wypełnienia braków danych omawiana, tak pod kątem właśnie badań społecznych czy danych ankietowych. No i na koniec kurs eksploracja, wizualizacja i przygotowanie danych w Python, szybki start, który jest takim ogólnym kursem wprowadzającym do eksploracji danych i przygotowania ich do analizy w środowisku Python. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału i do zobaczenia na kolejnej 5-minutówce.